Jakie były hity makijażowe 2021 roku? Jeśli jesteście ciekawi, to koniecznie obejrzyjcie ten film do końca. Nie ma co ukrywać, w 2021 roku to pielęgnacja cieszyła się większym zainteresowaniem niż makijaż, co jest moim zdaniem ciekawą odmianą, bo zawsze działało to w drugą stronę. Niemniej mam Wam do pokazania kilkanaście świetnych produktów, które w minionym roku najbardziej przypadły Wam do gustu. Co ciekawe, w tym roku zdecydowanie częściej sięgaliście po nasze polskie marki, takie jak Paese, Hean, Wibo czy na przykład Eveline. I powiem Wam, że ja się z tego naprawdę bardzo cieszę, ponieważ polskie marki jakością niejednokrotnie prześcigają te zagraniczne, także ja jestem naprawdę bardzo zadowolona, że wreszcie zostało to docenione. W związku z tym, że obecnie naprawdę wszystkie produkty są na bardzo wysokim poziomie, ciężko mi było wybrać jakiś jeden hit, od którego warto byłoby zacząć, ale zacznijmy sobie od mydełek do brwi, ponieważ to właśnie mydełka do brwi były najchętniej kupowanymi przez Was produktami makijażowymi. Pierwszy z nich to mydełko Lush Brow, które jest już naprawdę bardzo popularne od dłuższego czasu. Jednakże pod koniec tego roku bardzo dużo polskich marek wypuściło własne mydełka do brwi i te mydełka zgarnęły naprawdę bardzo dużo pozytywnych opinii. Do takich najbardziej popularnych należy mydełko do brwi Brow Story od marki Paese, ale ostatnio wyszło też mydełko od marki Mexmo i wyprzedało się ono naprawdę w tempie światła, a w międzyczasie zgarnęło bardzo dużo pozytywnych opinii, więc już wiem, że na pewno przypadło Wam do gustu. Jeśli chodzi o markę Mexmo, to można powiedzieć, że była ona hitem 2021 roku, bo naprawdę każdy produkt, który został wypuszczony przez tę markę, wyprzedawał się od razu. No i też zgarniały te produkty masę pozytywnych komentarzy. A jeśli chodzi o taki hit tej marki, to powiedziałabym, że jest to paletka Nude Fantasy, która idealnie nadaje się zarówno do makijaży bardziej dziennych, jak i wieczorowych. W każdym razie ma piękne, nudziakowe odcienie i cztery cudowne błyski. Z kolei paleta Pastel Drip skradła serca fanek koloru i nie ma się co dziwić, ponieważ zobaczcie, mamy tutaj naprawdę cudowne kolory i powiem Wam, że moim zdaniem to jest w ogóle jedna z najbardziej oryginalnych palet, jakie mogliśmy zobaczyć na rynku od dłuższego czasu, bo te kolory są naprawdę bardzo unikalne. A jeśli chodzi o jakość, to oczywiście jest genialna. Te cienie matowe są bardzo takie kremowe, aksamitne, a jeśli chodzi o błyski, to jest to po prostu najwyższa klasa, zresztą jak wszystkie błyski u Mexmo. Ostatnimi nowościami marki były palety do konturowania i one już zdążyły zebrać masę pozytywnych opinii. Moim zdaniem są one naprawdę bardzo fajną opcją Ponieważ mamy tutaj trzy kolory, z których użyjemy naprawdę każdego. Czasem bywa tak, że paletki takie w formie trio mają coś takiego, że na przykład bronzer jest idealny, a rozświetlacz jest za ciemny. Tutaj te kolory są naprawdę bardzo dobrze dobrane i skomponowane. Inną paletką do oczu, która również trafiła do naszej kategorii bestsellery, jest paletka Lunar Spell od Affect. I tutaj też możecie zobaczyć, że mamy głównie brązy, ale znajdziemy w niej również bardziej różowe czy fioletowe akcenty. Przejdźmy teraz do tuszów do rzęs i waszymi faworytami w tej kategorii były zdecydowanie maskara Variety od marki Eveline oraz Sky High od marki Maybelline, która to naprawdę swego czasu zrobiła spektakularną karierę na TikToku, ponieważ naprawdę robi efekt wow, jeśli chodzi o wydłużanie rzęs. Jeśli chodzi o produkty do twarzy, to moim zdaniem śmiało można stwierdzić, że w ubiegłym roku trzymaliśmy się głównie klasyków, ponieważ podkłady, które Wy najczęściej kupowaliście, to na przykład kultowy już mocno kryjący Double Wear od marki Estee Lauder, a także bardziej już rozświetlający, nawilżający i lekki Healthy Mix od marki Bourjois. Z tegorocznych hitów był to również Wonder Match od marki Eveline, który na stałe wszedł już do grona moich ulubionych podkładów. Ma naprawdę bardzo naturalne wykończenie, jednocześnie przyzwoite naprawdę krycie i rozświetlający efekt. No a drugi podkład jest od marki Catrice i nazywa się All Matte. Tutaj mamy już bardziej matującą, taką kryjącą formułę. Podobna sytuacja miała miejsce, jeśli chodzi o korektory, ponieważ tutaj również największą popularnością cieszyły się te same produkty co rok temu, a mowa tutaj między innymi o korektorze Infallible od marki L'Oreal, który jest naprawdę bardzo mocno kryjący, a przy okazji bardzo trwały. Kolejny korektor to Collection Lasting Perfection i muszę Wam powiedzieć, że to był mój hit już 5 lat temu. Oprócz tego, że genialnie sprawdza się jako korektor, to jest również bardzo dobrą bazą pod cienie i to właśnie jako bazę pod cienie używacie go najczęściej. Teraz pora na pudry i zacznijmy może od pudru pod oczy. Mam wrażenie, że w minionym roku dużo bardziej popularne stało się używanie osobnego produktu właśnie tutaj w ten obszar pod oczami i waszym ulubieńcem właśnie w tym celu okazał się puder Puff Cloud od marki Paese. Niemniej jednak goniły go dwa pudry i był to satynowy puder pod oczy od marki Hean, a także jęczmienny puder pod oczy od marki Ecocera. Jeśli chodzi o pudry do twarzy, to waszymi ulubieńcami 2021 roku zostały Variety od marki Eveline. Jest to puder sypki odbijający światło z takimi pięknymi drobinkami.
A także Peach Powder od marki Bell i tutaj mamy już produkt prasowany, który naprawdę od razu jak do nas wszedł, wyprzedał się w mgnieniu oka. Kolejna kategoria to pomadki i tutaj pierwszy produkt, który skradł Wasze serca, to pomadki Oh My Lips od marki Eveline. Tutaj mamy naprawdę bardzo dużo kolorów tych produktów i ja też je bardzo lubię. I kolejny produkt również jest od marki Eveline. Tym razem jest to tint do ust, który oprócz tego, że te usta maluje, to również je tak delikatnie, ale dosyć zauważalnie barwi. I te produkty też bardzo Wam się spodobały. Jak co roku w bestsellerach do ust nie może zabraknąć marki Golden Rose. I jeśli chodzi o markę Golden Rose, to kochacie wszystkie ich produkty, ale w tym roku zwłaszcza chciałabym wspomnieć o serii Lipping My Matte. I tutaj mamy takie piękne, nudziakowe kolorki. Właśnie największą zaletą moim zdaniem tych pomadek są przepiękne odcienie, a także niesamowita trwałość i bardzo przyjemna dla ust formuła. To już wszystko w dzisiejszym zestawieniu. Koniecznie dajcie mi znać, jakie kosmetyki skradły Wasze serca w 2021 roku. A ja już teraz zapraszam Was na film z bestsellerami w kategorii pielęgnacja. No i oczywiście, jak zawsze, daję Wam znać, że linki do wszystkich produktów, o których dzisiaj mówiłam, znajdziecie w opisie pod tym filmem. Bardzo dziękuję Wam za uwagę i się z Wami żegnam.